Udajmy, że wcale nie nagrywam tego teraz od nowa drugi raz. To się wytnie. Hello everyone, witam Was w dzisiejszym gadanym vlogu, który w ogóle nie był planowany, ale przez moje ostatnie przemyślenia i poczynania stwierdziłam, że powinnam go nagrać i z Wami porozmawiać i ustalić pewne rzeczy, bo jak widzieliście w podtytule, chcę przejść rebranding swojej działalności w internecie i zaraz Wam powiem jaki i dlaczego. Przygotujcie sobie coś do picia, ja mam super herbatę i lecimy z koksem. Może zacznijmy od tego, co chcę zmienić, bo chcę zmienić kilka rzeczy w swojej działalności. Większość osób, które obserwuje mnie od zawsze, kojarzy mnie tylko ze studygramem i byciem typową osobą study w social media, która pokazuje studia, która pokazuje metody nauki, to jak wyglądają studia, podpowiada pewne rzeczy, relacjonuje jakby swoje życie dotyczące zajęć, nauki, jakichś tam postępów, kursów i tak dalej. I to jest bardzo fajne. Natomiast ja bym chciała wyjść o krok naprzód. Chciałabym bardziej działać lifestyle'owo i pokazywać inne obszary mojego życia, a nie tylko naukę. Bo niejednokrotnie jak nagrywam vloga i chciałam nagrać, nie wiem, relację z jakiegoś wyjazdu czy coś, to mam wrażenie, że kurde, to nie jest study, a ludzie mnie obserwują jako wielki ubaw, który jest studygramem i że jakby content z YouTube'a nie łączy się z contentem z Instagrama i to nie jest okej. Więc chciałabym teraz powiedzieć, <laughs> że od tej pory na tym kanale i na Instagramie będzie więcej właśnie takich lifestyle'owych rzeczy, nie tylko z nauki, czyli kwestie make-upowe, pielęgnacyjne, wiecie, typowe babskie po prostu rozkminy, relacje z jakichś wyjazdów, zakupów, wiecie, typowe po prostu życie jako życie, a nie tylko życie jako studia. Chciałabym w to iść i trochę zmienić swój nurt, nie być tylko studygramerem i study youtuberem, nie wiem, jak nazywa się osoba zajmująca się nauką na YouTubie. No i dlaczego chciałabym przejść ten rebranding, bo to jest w sumie chyba główne pytanie, bo jakby co jest nie tak? No parę rzeczy jest nie tak i dość mocno jest nie tak, bo swój profil prowadzę już od kawałku czasu, czyli od czasów klasy maturalnej, a ja maturę pisałam w 2020 roku. Więc miałam i wzloty, i upadki na Instagramie, jak to zawsze jest, aczkolwiek od ostatniego czasu, i to takiego dłuższego czasu, zauważyłam raczej upadek niż wzlot swojego Instagrama i bardzo denerwuje i drażni mnie to, że dodaję treści takie jak zawsze, a one nie docierają praktycznie do nikogo. Już nie mówię jakby o lajkach, ale no po tych lajkach i po zasięgach widzę, że nikt tego nie widzi. No i zaczęłam się zastanawiać, co jest nie tak, przecież robię to samo, co zawsze.
I dopiero ostatnio doszło do mnie, że w sumie może to samo co zawsze nie jest najlepsze. Może powinnam coś zmienić. Tym bardziej, że często teraz po zaczęciu takiego, wiecie, intensywnego nagrywania na tym YouTubie, od osób swojego otoczenia, głównie dziewczyn, nieraz usłyszałam, że kurde, fajnie, że pokazałaś pielęgnację, albo że pokazałaś coś innego niż tylko książki, fajnie jak coś się dzieje na tych vlogach. No i to był taki bodziec dla mnie, żeby coś zmienić, żeby po prostu nie stać w jednym miejscu, nie dodawać tylko zdjęć książek, notatek i mówić, jak notować, jak wyglądają zajęcia. Oczywiście ten content naukowy nadal będzie, jakby to jest duża <laughs> część mojego życia, natomiast nie będą to jedyne rzeczy, które chcę dodawać, także liczcie się z tym, że teraz mój Instagram nie będzie jedynie naukowy, ale też będzie bardziej lifestyle'owy, taki wiecie, just girly things, you know, jakby bardziej babski, taki właśnie lifestyle'owy. Nie wiem, jak to inaczej wytłumaczyć, mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Bo po prostu doszłam do ściany w pewnym momencie i zauważyłam, że już to, co robiłam, nie jest wystarczające na obecne czasy Instagrama. Poza tym też pomyślałam o fakcie, że zostało mi tak naprawdę 1,5 roku studiów i te studia w końcu się skończą. I jeżeli ja już nie będę jeździć na zajęcia, mimo że i tak będę się dokształcać do końca życia, to ja już nie będę miała czego Wam relacjonować. No nie będę Wam relacjonować codziennego dnia w zwykłej pracy. Także zmieniamy trochę kierunek, guys. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Ja czuję, że muszę iść do przodu, że muszę troszeczkę zmienić swój content, swoje poczynania w internecie. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dodatkowo nie ukrywam, że chciałabym <laughs> zmienić swoją nazwę na Insta i na YouTubie. Jakby Wielki Ubaw is a legend, wszyscy to wiemy. Ale jakby jak słyszycie Wielki Ubaw, osoby, które mnie znają, to właśnie się kojarzy tylko z tym contentem study albo contentem meme. I jakby nadal będę memiczna, <laughs> tak jak jestem cały czas, aczkolwiek chciałabym bardziej stworzyć własny wizerunek i własną taką markę w internecie, jakby siebie, więc najprawdopodobniej w najbliższym czasie zmienię swoją nazwę na jakąś z imieniem i nazwiskiem, bo nie chcę być już więcej Wielkim Ubawem, chcę być Mają Zatylny, żeby ludzie wiedzieli, kto to tworzy i nie być już pod jakimś takim, wiecie, dziwnym nickiem, tylko chcę być bardziej otwarta na kontakt z Wami i na mój właśnie jakby widoczność mojego wizerunku w internecie. I w sumie that's it, jakby stwierdziłam, że chcę pogadać o tym. Ten filmik nie będzie długi, ale stwierdziłam, że Jak zawsze muszę się z czegoś wytłumaczyć. Nie umiem się tego wyzbyć, ale stwierdziłam, że to będzie fair, jeżeli powiem o tym, że chcę coś zmienić. Nie chciałabym, żeby ktokolwiek poczuł się oszukany, jak nagle zobaczy, że na profilu będzie więcej moich zdjęć i jakichś takich właśnie lifestyle'owych zdjęć i rolek, a nie tylko naukowych. Mam nadzieję, że zostaniecie <laughs> ze mną. I tak stwierdziłam, że to jest content, który robię dla Was głównie, nie dla siebie, więc potrzebujecie o tym wiedzieć. <laughs> A Boże, co ja gadam w ogóle, jakby nie wiem już, co mam powiedzieć. Więc czekają na nas pewne zmiany, ale moim zdaniem zmiany na lepsze, bo jeżeli wyjdę na szersze wody, na szersze tematy i otworzę się na więcej, to filmików będzie też więcej, więc to i dobrze dla mnie, i dobrze dla ludzi, którzy chcą mnie oglądać. Także widzimy się w kolejnym, nie wiem kiedy, ale mam nadzieję, że niedługo. Życzę Wam miłego dnia i w ogóle samych cool rzeczy w nowym roku, bo to pierwszy film w nowym roku. Życzcie mi powodzenia w przemianie mojej osoby w internecie i widzimy się niedługo. Do zobaczenia, pa!